Więc klękam przed Tobą i całuję czule, dotykając dłonią, Tobie obiecuję, swą nauką i pracą służyć Tobie wiernie. Będę pokonywał złej historii ciernie. Byś nad swym narodem wreszcie odpoczęła, byś nam Polsko nasza nigdy nie zginęła.
Strzegł ciebie, tradycję szanował, piękno mowy polskiej będę pielęgnował. Będę strzegł twych granic, przed wrogiem pilnował, przysięgam ojczyzno, ja dotrzymam słowa.
To, że również uczniowie, którzy już wyszli z tej szkoły, w tym przedstawieniu bardzo chętnie wzięli udział.
Dzień siwej mgły, tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak też sprzed lat jak wspomnieć tak wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy ci pamięć szli, by walczyć o twój dom, wśród zielonych pól, o nowy dzień. Lecz nie wszystkim pomógł los, ludzi z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak też sprzed lat jak wspomnieć tak wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
O niej czule szepcze w uszko, ostrogami dzwoni, w pannie tucze się serduszko, paniczko się kłoni. Cyk serduszko niewolniczka, bo ułan nie znały. Oku mili wrępotyczka, słychać pierwsze strzały. Oku mili wrępotyczka, słychać pierwsze strzały. Cyk serduszko niewolniczka, bo ułan nie
Dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego. Wybucha pierwsza wojna światowa.
Powywracane krzyże znaczą szlak. W kolorze krwi objawił diabeł się, czerwona gwiazda jego znak. Prowadzą Bóg, ojczyzna, honor i gniew. Dopóki szabla w dłoni, a w żyłach krew. Dopóki sam komendant wiedzie nas na bój. Nie zginiesz, Polsko, kraju mój. Jest taki kraj kwitnący niby sad.
Myślę dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś mi. Synek pewnie urósł, zanim przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle ty. Leży mor mnie dał dobry Bóg. Stoję dziś tu Moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój dróg. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia.
Kiedyś pielgrzym, który
Popatrz.